Gdzie te płyty? No, Irek klasy premium. Jakby ktoś nie wiedział, to ja jestem Irek. Kim jest Gucci Gravel?
Dzisiaj troszkę inny odcinek niż zwykle, mianowicie sytuacja z pompkami. Wszystko się zaczęło od tego, że moja ulubiona pompka lidlowska padła i musiałem sobie znaleźć coś innego. Więc stwierdziłem, że wszyscy jeździmy ostatnio na tubelessie, to kupię sobie może troszkę droższą, lepszą pompkę i padło na Crankbrothers. Okazało się jednak, że wskazania są bardzo różne na starej pompce i na nowej. No i zaczęło się szukanie problemu, co jest nie tak, która pompka wskazuje źle. I okazało się, po oczywiście dłuższej operacji z różnymi manometrami i innymi pompkami, w tym Xiaomi, inne elektryczne, inne marketowe, okazało się, że nowy Crankbrothers przekłamuje, zaniża wartość prawie o jeden bar. Ale żeby tego było mało, okazało się, że mój wcześniejszy, wcześniejsza pompka przekłamuje w górę o jeden bar, czyli cały czas jeździłem na jeden cztery, jeden osiem bara i było super, byłem tak przyzwyczajony, było wszystko fajnie. I chodzi o to, że jestem zszokowany, jaka może być rozbieżność nawet w nowej pompce, we wskazaniu. Oczywiście Crankbrothers leci na reklamację, ale no po prostu nie spodziewałem się, rozumiem tam dwie dziesiąte, przyjąłbym to, ale taka rozbieżność to było po prostu dziwne i dopiero po manometrach i jakichś pompkach innych elektronicznych, które rzeczywiście między sobą wskazują tak samo, doszliśmy do wniosku, że ta różnica jest duża. Skąd się to wzięło? Nie wiem. Nie sądziłem, że może być aż taka rozbieżność między pompkami. U Was też tak jest?
Gdzie te płyty? Na razie same piachy. Kamil, płyt jeszcze nie ma. A za to są piaski klasy premium.
Nie wiem, gdzie to prowadzi, ale dobra.
Wiesz, dlaczego nie ma żadnych śladów?
Po lewej czarnoziem, po prawej rów.
Ziemie kasztanowe. No, Irek klasy premium. Jak, jak to było, kto ma dwa ciuki?
Wszystko klasy premium jest dzisiaj.
Nie, w tym, ale tak było w, w Chorych Doktorach, dodałeś?
No tak.
Kto ma dwa kciuki i and don't care?
Tak, Kelso.
Bob Kelso.
Tak jest.
Przepraszam y, dla wszystkich tele YouTube widzów. Jakby ktoś nie wiedział, to ja jestem Irek. Kim jest Gucci Gravel?
Tu jest Gucci Gravel.
I na lemondkę zrób.
Lemontka.